Zakaz konkurencji bez umowy o zakazie konkurencji? Czy to możliwe? Brak umowy nie oznacza, że pracownik może zawsze prowadzić działalność konkurencyjną. Zakaz konkurencji bez umowy może wynikać z podstawowych obowiązków pracownika. Pracownicy i pracodawcy często o tym zapominają. Wyobraźmy sobie dwie sytuacje. Pracownik na kluczowym stanowisku ma dostęp do danych klientów, do pomysłów, do strategii marketingowej, dostęp do wszystkich istotnych danych firmy. Ale nie ma umowy o zakazie konkurencji. Jeszcze. Taką umowę chce jednak podpisać pracodawca. Nie zaproponował tego przy zawieraniu umowy o pracę. Jego błąd, ale proponuje teraz. Pracownik odmawia. Pracodawca informuje go, że nie będzie akceptował prowadzenia działalności konkurencyjnej. Mimo to pracownik taką działalność podejmuje. Myśli sobie, że skoro nie ma umowy o zakazie konkurencji, to takiego zakazu po prostu nie ma. Historia druga. Pracownik na kierowniczym stanowisku. Cały zespół pod sobą, dobry zespół, zgrany, mnóstwo udanych projektów. Nie dziwi więc, że z bohaterem tej historii skontaktował się konkurent jego pracodawcy i zaproponował mu przejście, najlepiej z całym zespołem. I zaczęły się rozmowy wewnątrz zespołu. Pracownik, oprócz przygotowywania się do przejścia, organizowania przyszłego miejsca pracy, namawiał też pozostałych pracowników do przejścia do konkurencji. W końcu cały zespół odszedł. Co łączy te dwie historie? Zgodnie z kodeksem pracy pracownik jest obowiązany w szczególności dbać o dobro zakładu pracy. Z tego przepisu wynika obowiązek powstrzymywania się od podejmowania działań, które godzą w dobro pracodawcy. I takim działaniem może być prowadzenie działalności konkurencyjnej. I to pomimo braku umowy o zakazie konkurencji. Oczywiście wymaga to każdorazowo analizy w konkretnej sytuacji. Nie zawsze bowiem podjęcie działalności konkurencyjnej będzie równoznaczne z naruszeniem obowiązku dbałości o dobro zakładu pracy. A w konkretnej sytuacji za naruszenie obowiązków pracowniczych może być uznana na przykład odmowa zawarcia umowy o zakazie konkurencji i prowadzenie takiej działalności pomimo sprzeciwu pracodawcy. Za naruszenie może być również w konkretnej sytuacji uznane aktywne organizowanie przejścia całego zespołu do konkurenta. Brak podpisania umowy o zakazie konkurencji nie oznacza automatycznego przyzwolenia na prowadzenie działalności konkurencyjnej. Zakaz konkurencji bez umowy może więc wynikać z ogólnych obowiązków pracowniczych. W każdej sytuacji trzeba badać, czy działania pracownika naruszają obowiązek dbałości o dobro zakładu pracy, ale najlepiej w umowie lojalnościowej to zawrzeć na samym początku, przy zawieraniu umowy o pracę.